Cześć, witam w kolejnym odcinku Amatorskiej Strefy A S G. Ja jestem Sławek i zapraszam Was. E, nie tylko na ten odcinek, ale może macie ochotę zobaczyć inne gadżety, e, tłumiki, repliki i inne bajery do replik, do A S G, to zapraszam. A dzisiaj, a w dzisiejszym odcinku kolejny gadżet, kolejny gadżet, który pozwoliłem sobie kupić. Chciałem go mieć i postanowiłem, e, właśnie go kupić. Jest nim, e, puszka P E Q od firmy F M A. Jeśli macie ochotę zobaczyć, jak to wygląda i czy warto to kupić, zapraszam na odcinek. Zanim jeszcze zacznę, chciałbym Wam serdecznie podziękować za te pięćset subskrypcji, które jest na, u mnie na kanale. Wielkie dzięki. E, staram się jak mogę, nie zawsze mi wychodzi. E, mam różne komentarze. Jedni piszą, że za długi film, jedni piszą, że za krótki film. E, także różne opinie. Staram się to jakoś wypośrodkować. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie. E, I to tyle. Dzięki wielkie za łapki w górę, dzięki wielkie za suby, e, za komentarze. To wszystko pomaga, e, w rozwoju kanału. Wielkie dzięki jeszcze raz. E, no i co? I jedziemy. Jedziemy z puszką P E Q. No i jak widzicie, sama puszka c-, y, od F M A solidnie wykonana. Taka naprawdę solidna. Tak to przychodzi od producenta, przynajmniej tam, gdzie ja zamówiłem. Otworzymy ją oczywiście i co mamy w środku? W środku mamy manual i, e, tak jak dla mnie on się przydał. To jest, e, zbliżę Wam, żebyście mogli zobaczyć. Ym, bo na początku, tak jak ja, byłem troszkę zgubiony, co do czego służy, ale tu jest wszystko fajnie opisane, co do czego, co z czym i jak, więc, y, pomaga. Przynajmniej mi i w tym wypadku. I sama puszka. Mm. W teorii to jest kolor olive. No, z tym olive tak, powiedzmy, bym powiedział pośrednio. Pierwsza rzecz, czyli nie wiem, jakbym to nazwał. Ja bym to nazwał rozłącznikiem uchwytowym, czyli po prostu przyklejacie to na uchwyt, e, jeśli macie oczywiście. Niestety tutaj brakuje e, czegoś, czym można byłoby to przykleić. Jakaś taśma dwustronna czy cokolwiek. Przydałaby się, nie powiem. E, tak po prostu trzeba coś e, kombinować. Czy jakąś gumkę, recepturkę, czy cokolwiek, czy mówię taśmę dwustronną. No coś trzeba wymyślić. No tutaj e, tego producent nie zapewnia, a szkoda. Byłby e, dodatkowa, e, dodatkowy plus. No i sama puszeczka. Wyjmuję ją, co tu jeszcze jest. To jest na wilgoć. Tu są ostrzegawcze, bo tu jest ten laser i tak dalej, żeby komuś się coś w oko nie stało. Sama puszka wypełniona elegancko. Twarda, sztywna, chociaż wiadomo, że ta, <laughs> chociaż wiadomo, że ten, że to samo opakowanie wylatuje i pewnie nikt z tego nie korzysta, więc odkładamy. No i mamy samą puszkę P Q. Zobaczcie, ja naprawdę myślałem, że jest to większe, a to jest na dłoni leży, więc nie jest to wcale takie duże. Jest lekkie. Pewnie w instrukcji ani nie spojrzałem, powiem szczerze, ile to waży. Bardzo le-, leciutkie, naprawdę leciutkie. Montaż na szynę R I S oczywiście. Jest tutaj, zobaczcie, jest to montowane na szynę R I S, na śrubokręt płaski, żeby sobie do, do, dokręcić, żeby nie było luzów. Co tu mamy? Tu mamy wtyk na, na rozłącznik. Wyciągnę go, żeby było mi wygodniej. Co mamy dalej na wierzchu? Co widać? Widać regulację. Regulację, e, nawet jest e, opisane. E, left, e, prawa, lewa. E, ta regulacja i tutaj jest up and down, czyli regulacja góra-dół e, e, samego lasera, który jest tutaj. I tutaj jest z drugiej strony jest to samo, można wyregulować sobie latarkę. Prawo, lewo, góra, dół, tu jest e, latarka. Kolejny jakby przełącznik, czyli to jest jakby powtórzone to, co jest tutaj. E, tu i tu. Można tego nie montować, jeśli ktoś nie ma uchwytu przedniego i nie chce tego mieć, to można e, korzystać e, z tego. Kolejna rzecz to bateria. Baterie mieszczą się tutaj. I zobacz. Mocno już to dokręciłem. Niestety w komplecie nie ma baterii. Yy, musicie się z tym liczyć, że samo urządzenie plus yy, baterie. Ja już jestem nauczony, że te niestety baterie, zwykłe baterie, takie totalnie, no one się szybko rozładowują i jest wiecznie z nimi problem. Nie chciałem kombinować, żeby kolejne baterie i kolejna ładowarka, więc kupiłem baterie po prostu ładowane na U S B. Widać to, widać.
Nawet trafiłem baterię od firmy Phoenix o siedemset amperogodzin i kupiłem dwie takie baterie sobie, żeby nie, już nie mieć kolejnej ładowarki, więc no niestety musicie się liczyć z zakupem baterii, a że nie chcę kupować jednorazówek, które nie wiadomo jak długo wytrzymają, więc postanowiłem kupić od razu akumulatorki. One są ładowane tutaj U S B dla wygody i yy, tyle. Mm, żebyście też wiedzieli, zdawali sobie sprawę, mnie to po prostu brak tych baterii strasznie, yy, tych, tych kolejnych ładowarek strasznie denerwuje, więc odkryłem możliwość yy, baterii z U S B i takie baterie będę, podejrzewam, teraz kupował, bo są najłatwiej, ładowarka jest jedna, a baterii kilka. I teraz co najważniejsze, tu była regulacja, to już wiecie. I teraz jest kilka tutaj ustawień. Niektóre oczywiście sprawdzimy, niektórych po prostu nie jestem w stanie. Czyli dwa w jednym, latarka, laser i, i I R, tak zwany. I R niestety nie sprawdzimy. To jest tylko opcja dla mm, osób, które mają noktowizję. Fajna sprawa, ale nie dla mnie. Jeszcze przynajmniej na razie. E, ustawienie pierwsze, czyli A L, czyli to jest, e, jeśli włączysz, iluminacja jest włączona. Nie, iluminacja, czyli latarka. Tu jest taka zaślepka. Ja nie wiem, czy to też do, doskonale wszystko tłumaczę, e, ale podłączę sobie tutaj ten, o, bo będzie mi wygodniej e, to pokazywać, mam, żeby nie chcę was oślepiać, jakoś tak może lekko z boku. I teraz widzicie, jak to działa. Tu jest jeszcze laser, też można go odsłonić. I w pozycji A L załącza się tylko latarka na takich krótkich, można tutaj klikać i ona po prostu na chwilę daje światło. Następne ustawienie, czyli tutaj powiedzmy zero, e, czyli w teorii powinno to być ustawienie, że włącz, wyłącz latarkę, ale to jest dokładnie, jak widzicie, żeby nie oślepiać, ono tutaj to dość podobnie działa. Ja nie wiem, jest, powiem wam, to jest naprawdę świeży temat. Keep Illumination Power On. Tak jest opisana to w instrukcji, więc jakby dla mnie to jest To samo, dwa razy klik, szybkie kliknięcie, wyłą-, włączenie, dwa razy wyłączenie. Tej, tej, tej części tutaj nie rozumiem specjalnie, muszę się do tego przyznać. Potem jest opcja P, czyli tutaj. Tak, niedokładnie to przeskakuje w to miejsce, w które powinno być. Pokazuję, pokazuję, widzicie, dobra. I tutaj jest mm, laser power on, czyli tylko laser. Nie chcę tutaj w, prosto w obiektyw, ale o, widać, nie? I to y, jest tak samo, dwa razy szybkie kliknięcie, on się załącza na stałe. I widzicie, o. Naprawdę zależy, jak się szybko tutaj klika. To jest ten power. Potem jest wersja D L. Nie wiem, czemu jest D L. D L to jest Keep Illumination Laser Power On. I tutaj w tej wersji załącza się i latarka, i laser. Tutaj tak, tak latarka oślepia obiektyw, że nie wiem, czy widać ten laser, ale uwierzcie mi, że on jest. Czyli macie i jedno, i drugie, można e, mega oślepiać. To są takie nakładeczki, że ewentualnie gdybyście chcieli, nie wiem, żeby to mniej świeciło. Ja to jeszcze spróbuję pokazać jakoś, że o, latarka. Nawet laser, laser widać troszeczkę. Nie wiem, czy to, nie wiem, czy to zauważacie. Taki jest. I naprawdę, naprawdę jest ten. I ma naprawdę świetny zasięg. Nie chcę tutaj sobie w obiektyw świecić tym laserem. I ostatnia opcja, która tu jest, to jest Power on I R. Czyli tutaj macie na samym końcu taki, jak już przełączycie na końcu. I tego niestety nie jestem w stanie wam pokazać, bo to by było trzeba. I R służy, jeśli macie noktowizję. Możecie sobie podświetlać cel wtedy. I to jest e, chyba najbardziej przydatna funkcja w takiej puszce, jeśli ktoś ma e, zamontowane, e, znaczy ma zamontowany na hełmie, czy tam na karabinku e, celownik optyczny, e, optyczny w sensie e, e, noktowizję. I wtedy to jest e, mega, mega przydatna sprawa. E, jak widzicie, wszystko można sobie zasłonić oczywiście. I czy warto to kupić? Naprawdę to już musicie zdecydować sami, czy, czy taka puszka. Macie dwie rzeczy, macie laser, fajna rzecz na noc, no i latarkę, czyli macie dwa w jednym, w czymś naprawdę niewielkim i naprawdę lekkim, z tym, że musicie pamiętać o dobrych bateriach, żeby się po prostu potem coś wam nie wydarzyło.
I w zasadzie miałem tej części nocy nie nagrywać, ale po pierwszym treningu w Neptunie e, pierwsze pytania, jakie padły, czy latarka, która tu jest, świeci przynajmniej tak samo jak e, ta moja. Link do tej latarki, którą e, miałem, tutaj wyskoczy. E, I oczywiście dzisiaj to e, porównam, bo to było jedno e, z ważniejszych pytań, które zadawali mi chłopaki i dziewczyny z Neptuna. E, więc postanowiłem wyjść do lasu i nagrać i porównać latarkę tą, którą miałem, z latarką, która jest w puszce P E Q. I oczywiście laser. Zobaczymy, jaki ma zasięg i co. Jedziemy. W związku z tym, że dzisiaj jestem sam, oświecam się tutaj dodatkowo latarką od Feniksa, którą też możecie zobaczyć u mnie na kanale. Mam latarkę, która jest wbudowana w puszkę P E Q i mam latarkę i mam latarkę tą, którą miałem do tej pory. Także będziemy mieli porównanie, chociaż do Lighta, do Feniksa nie ma co tutaj porównywać, bo ona jest naprawdę najmocniejsza, ma najbardziej rozproszone światło. No dobra, nie będziemy przedłużać, tylko pokazuję Wam. Jestem na terenie starej jednostki wojskowej. Tu jest totalnie ciemno. Nie wiem, czy kamera jest w stanie to wychwycić, ale tutaj jest dwadzieścia, trzydzieści kroków. No myślę, że około trzydziestu kroków. Widzicie, że te krzewy tam dalej, no to już kurde nie chcę, nie, nie będzie chciało złapać. Nie, już kamera tego nie złapie, ale myślę, że trzydzieści kroków i laser, nie wiem, czy go widzicie. Zaraz przełączę jeszcze, ale to zobaczcie teraz tak. To jest latarka, która jest w samym karabinku. I teraz jest latarka ta, którą miałem. Różnica? Różnica jest taka, że ta latarka jest bardziej punktowa i ma faktycznie większy troszeczkę zasięg. Tą wyłączam. I ta jest po prostu szerzej. A czy ma mniejszy zasięg? Nie wiem, bym, szczerze powiem, że nie, nie powiedziałbym, czy ma mniejszy zasięg. Na pewno jest szerzej i ten laser świetnie tutaj widać. Nie wiem, czy widzicie, o, widzicie tą kropeczkę. I naprawdę tam daleko, daleko na ten laser sięga. Jeszcze raz zmiana. Możecie sami ocenić. Ta jest bardziej punktowa, ta starsza. Ale w nocy się czaicie, czaicie, wychylacie się, przyciskacie kilka strzałów i, i wszystko. E, więc to jest zaleta tego e, uchwytu. Czyli zapalacie, gasicie. Dziękuję. Jeszcze raz.
Po to właśnie jest e, możliwość ustawienia lasera e, góra-dół, tak samo jak latarki. E, bardzo to pomaga. Zako- załączacie parę strzałów, wyłączacie. Nie, nie trzeba kombinować. Ta latarka jednak ten, e, mm, ten spust, który jest tutaj, trzeba go kliknąć. A tutaj jest po prostu delikatnie go tylko wciskacie. Ja mam jeszcze kulki, kulki tracera bez tracera, a one tutaj się świetnie świecą. To jest w ogóle ciekawostka. Ja myślę, że tutaj pomaga. Tutaj, tutaj e, mam wrażenie, że na tym filmie to lepiej wygląda niż e, z kulkami wtedy, kiedy robiłem film e, z tracerem, bo chyba tutaj latarka po prostu pomaga. I naprawdę świetnie. Także do tego tracer, latarka i ten laser i naprawdę no bycza sprawa, bym powiedział. E, nie wiem, czy jesteście w stanie to zobaczyć, ja tu cały czas się doświetlam trochę latarką. E, ta ostrość mi się tu gubi strasznie, mam nadzieję, że to mi wybaczycie i dobrze widzicie, jak, e, jak świeci ta latarka i jakie jest porównanie do tej latarki, którą mam za e, prosto z Chin. E, mi się wydaje, że ta po prostu ma e, bardziej takie rozszczepione światło, a ta ma na pewno takie światło bardziej, e, bardziej skupione. Czy któraś jest lepsza? E, obydwie są, uważam, dobre. E, każda ma po prostu inny system montażu i ta ma swoją zaletę, bo jest bardziej kierunkowa, a ta jest dosyć szeroka, ale odległość myślę, że ta ma jednak ciut, ciut większą. Ale e, myślę, że mi to nie będzie przeszkadzać e, i ten laser, e, ten laser mi to trochę mm, jakby nadrobi, że tak powiem. Więc e, jak widzieliście, e, kulki od tracera świecą się, trochę latarka je podświetla. Nie mam pojęcia, może. E, no, tego I R a dla Was nie sprawdzę niestety. E, nie wiem, czy jest, jestem w stanie w ogóle to jakoś Wam pokazać. Na dziś to tyle. Wielkie dzięki, że byliście ze mną, że wytrzymaliście ten odcinek. Mam nadzieję, że wszystko, co mogłem opowiedzieć o tej puszce P Q, Wam opowiedziałem i pokazałem. E, na dziś to tyle. Wielkie dzięki, że wytrzymaliście do końca. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.